Dzięki Eti za nominację, link do zbiórki znajdziecie w opisie. Jorzech jest ze Śląska, poradzymy. Kiedyś przyjdą takie czasy, że kto mądry zbada, sprawdzi, że te maski to jest pic, czas je zdjąć. Którą maskę z siebie ściągniesz, w której czujesz się za dobrze, by coś zmieniać? Onieśmiela cię ta nagość? Ilu z nas jest w czarnym tyle, jeszcze jedna maska kryje to, kim stałeś się i to, kim jesteś dziś. Tyle było już obietnic, będę lepszy, zakład przetnij. I chodzimy wciąż w tych samych starych butach. I chowamy się za siebie raz, w samotności dotykamy dna, udajemy, że nie boli, że frajerstwem jest poprosić, ale można face the fact. GPS ustawi start, postaw krok, wydeptaj ścieżkę, popatrz w niebo, krzyknij wreszcie. I chowamy się za siebie raz, w samotności dotykamy dna, udajemy, że nie boli, że frajerstwem jest poprosić, ale można face the fact. GPS ustawi start, jestem, stoję, chcę na nowo, pomóż, zostań, będziesz słowo. Będziesz słowo. Chcę na nowo, będziesz słowo. Pomóż, będziesz słowo. Da. Nie, nie, I love you, nie motyle, nie serduszka, ale bilon teraz może nam pomoże być człowiekiem. Ukłon składam tym, co z przodu, na kontrakcie słabym z ZOZ-u własną krwią umowę z życiem podpisują. No i puszczam akcję dalej, niech na fali tego razem płynie teraz, potem, zawsze wspólne amen. Będziesz słowo. Chcę na nowo, będziesz słowo. Pomóż, będziesz słowo.